A co to za dziura? Co tam jest na dole? <gasps> O nie! Co, gdzie ja jestem?
O Jezu, dzień dobry!
Dzień dobry.
Kurczę, jak widzisz, dawno tu nikogo nie było. Jesteś w alternatywnej rzeczywistości, ja jestem magiem, magiem wszechświata. Wybierz drzwi, do których chciałbyś się wybrać. U mnie, czyli pod dwójeczką, czeka na ciebie bogactwo.
O kurde, ale super.
On kłamie, on kłamie, pod jedynką jest bogactwo. Chodź pod jedynkę, szybko, chodź pod jedynkę.
Kurde, nie wiem.
To jest diabeł, nie słuchaj go!
Nieprawda, ty jesteś diabłem.
Posłuchaj mnie, chodź do trójki.
Wybieram dwójkę, wybieram dwójkę.
Za dwójki.
Nie!
Aaaa! O!
O, witaj, witaj! Dobrze wybrałeś, Jurasku. Jak widzisz, tu masz strażnika. Jesteś w bardzo dobrych rękach. Trzymaj się, powodzenia.
Witam nowego członka, to jest mieczyk dla ciebie, ruszaj się do roboty.
Ej, Klocek, też tu jesteś?
Tak, też wybierałeś te drzwi?
No?
No fajne były, nie?
No właśnie, fajne, ale co to jest za cywilizacja?
Cywilizacja Endermanów, Endu, musimy tutaj zabijać Endermany.
Wow, tego jeszcze nie było na polskim YouTubie.
To prawda.
Wbijaj na najnowszy film!